Przed nami świeża dawka emocji w Barwach Szczęścia. W nadchodzących odcinkach nie zabraknie dramatów, niespodziewanych zwrotów akcji i decyzji, które zmienią losy bohaterów. Zajrzyj do streszczeń epizodów 3312 do 3316, emitowanych od 9 do 13 lutego w TV Scoop 2. O czym jest serial Barwy Szczęścia? Serial Barwy Szczęścia to więcej niż tylko obyczajowa telenowela. To lustro polskiego społeczeństwa, które porusza trudne tematy, od konfliktów rodzinnych po kwestie tolerancji i przemocy. Akcja serialu, osadzona na warszawskiej ulicy Zacisznej i osiedlu Pod Sosnami, pozwala widzom utożsamić się z bohaterami, przeżywając ich radości, smutki i dramaty. W tym sezonie stacja przygotowała prawdziwą ucztę. Fani mogą być pewni, że nie zabraknie niespodzianek i zwrotów akcji, które zapewnią niezapomniane wrażenia. Serial emitowany jest od poniedziałku do piątku o 25 na TVP2. Barwy Szczęścia, odcinek 3312 poniedziałek. Renata coraz mocniej odczuwa skutki uzależnienia od leków, jednak skutecznie ukrywa swoje problemy przed Marcinem. Kobiecie udaje się nawet zdobyć kolejną receptę, gdy bez skrupułów okłamuje nowego lekarza, Karola. Natomiast komisarz Kodur przesłuchuje Agnieszkę, ale porywaczka zachowuje zimną krew. Kobieta nie tylko nie przyznaje się do winy, ale jej plan burzy niespodziewana osoba. Z kolei Ola ratuje z opresji Oliwkę, pomagając jej jako tłumaczka podczas spotkania z włoskimi inwestorami. Zbrowska od razu czuje do dziewczyny sympatię i w finale proponuje jej posadę. Barwy Szczęścia, odcinek 3313 wtorek, 10 lutego. Mirek dowiaduje się, że nie zdał poprawki z matury i czuje paraliżujący strach przed reakcją Damiana. Natomiast Asia z Hubertem rozpoczynają przygotowania do ślubu, jednak radosny nastrój Pyrki szybko psuje rozmowa z Agatą i Ignacym. Z kolei Kasia, głęboko poruszona dramatem, który przez lata przeżywał Czesław, prosi ojca, by został z nią i Ksawerym na dłużej. Marcin i Celina za to nie składają broni, kontynuując intensywne poszukiwania Łukasza. Barwy Szczęścia, odcinek 3314 środa, 11 lutego. Celina nie ustaje w wysiłkach, by odnaleźć Łukasza, a Kasia prosi Marcina o zorganizowanie widzenia z Agnieszką. Sadowska ma nadzieję, że podczas rozmowy w końcu przekona siostrę do wyznania prawdy. Natomiast Romeo, otoczony wsparciem Ewy, Grzelaków oraz przyjaciół, żegna swoją matkę podczas kameralnego pogrzebu. Z kolei Oliwka skupia się na rozwoju firmy i planuje podróż biznesową do Włoch.
To nie podoba się jednak Kępskiemu, który coraz częściej myśli o powiększeniu rodziny i zaczyna wywierać na partnerkę presję w tej kwestii. Barwy szczęścia, odcinek 3315 czwartek, 12 lutego. Romeo ostatecznie żegna się z matką, rozsypując jej prochy w miejscu, które pokochała w młodości, cały czas mając oparcie w Ewie. Natomiast Aldona przeżywa szok, gdy odkrywa prawdę o pogrzebie, na cmentarzu pochowano jedynie pustą urnę. Sytuacja u Grzelaków staje się jeszcze bardziej napięta, gdy Borys przyznaje się do współudziału w tym oszustwie. Z kolei wielodniowe poszukiwania kończą się sukcesem, Celina odnajduje Łukasza, a wycieńczony i półprzytomny dziennikarz trafia do szpitala. Ania za to oddycha z ulgą na wieść, że wilk uporał się z żabim problemem, dzięki czemu do jej lokalu powrócą klienci. Barwy szczęścia, odcinek 3316 piątek, 13 lutego. Po kilku intensywnych dniach, które Ewa i Romeo spędzili niemal nierozłącznie, bliscy młodych decydują się na interwencję. Rodziny proszą zakochanych o krok wstecz, obawiając się, że silne uczucie odbierze nastolatkom zdrowy rozsądek. Natomiast stan Łukasza, który wciąż przebywa w szpitalu, wyraźnie się poprawia. Z kolei Jaworski nie kryje oburzenia faktem, że budowa Wilka ruszyła na nowo i wspólnie z Marczakiem opracowuje kolejny plan działania. Szczepan gra jednak na dwa fronty i sprytnie namawia do poparcia inwestycji Niedzielską.